Boże, chcę zmienić swoje życie, chcę pójść dalej, chcę żyć naprawdę.
Dobrze, więc zabiorę to, co cię od niego oddziela.
Co? <laughs> Ale ja o to nie prosiłam, ja chciałam nowe życie, ale zostawić to, co stare, bez ruszania tego, co było.
Wiem, tylko że to, co stare, trzymało cię za nogi, podczas gdy ty już od dawna chciałaś latać.
Ale ja to wszystko znałam, byłam przyzwyczajona, czułam się bezpiecznie.
To nie było bezpieczeństwo. To było przywiązanie do tego, co już znasz.
Więc teraz co? Mam to wszystko puścić i nic nie mieć? Latać goła i wesoła? Kto się mną zajmie? <laughs>
Masz teraz siebie, prawdziwą, i przestrzeń, którą ja wypełnię czymś tak wielkim, że nawet nie byłaś sobie w stanie tego wyobrazić. I nie jesteś w chaosie. Jesteś w przerwie między starym, które znałaś, a tym, co ma teraz znaleźć do ciebie drogę. To, że boli, to nie jest błąd. To znaczy, że przestałaś godzić się na mniej.
Dobra, to ja już nie wracam. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie idę, ale najważniejsze jest to, że idę z tobą.